Na początku nie było wiadomo, co to jest, ale to jest maluch. Ma nawet chyba polski akumulator przypięty na, na kawałek kształtownika i deskę. Instalacja elektryczna, widać, że dobrze utrzymana. Zakonserwowany na biało. No tutaj to już wiadomo, że to jest maluch. Tu ma zbiornik paliwa. Chyba. Tak, na pewno. dziesięć litrów, w sumie więcej nie trzeba. No, silnik, silnik. Nie ma wiele wycieków. No ładny. Ładny wóz. A tu twierdza, cytadela, czy jak kto zwał.